Kto z Państwa wie, jakie będą w przyszłym roku podatki? Oni też nie wiedzą. Oni codziennie przekraczają limit prędkości. Żeby wydać, trzeba zarobić. Oni jeszcze o tym nie wiedzą. Tyle konfliktów w ciągu miesiąca wywołać, to trzeba być naprawdę mistrzem świata. Jeżeli Polska będzie uznana jako kraj łamiący prawo, to znaczy nie obowiązują tu żadne reguły gry.
Dlaczego Nowoczesna wszystko neguje? PiS też wszystko neguje, ale Nowoczesna robi to w sposób merytoryczny i w sposób bardzo rzetelny.
Opozycja przegrywa w głosowaniach z rządem, bo rząd ma więcej. Dlatego my komunikujemy się ze społeczeństwem, proponując lepsze rozwiązania. Dziękuję bardzo.